Witam serdecznie. Kolejne na ryby z Markiem. Tym razem na spinning, tym razem trochę innym samochodem, z trochę innym szoferem za kierownicą. Witamy Rafała. A Rafał już zaczął szybciej ode mnie, zdecydowanie szybciej ode mnie. Ja jeszcze się tu będę trochę bawił. Ale mamy problem. Ktoś zostawił zastawione, zostawione swój zestaw na drapieżnika z martwą rybką. Ja się akurat oczywiście wbiłem w to. I teraz o, tam jest, była na końcu tego płotka. Ona spadła teraz. Ja odwiedzam takie sobie stare miejsca spinningowo-karpiowe, bo tutaj też karpiowałem. Jeszcze brania nie miałem, ale Rafał miał przed chwilą bardzo fajne uderzenie. Takie pierwsze w tym dzisiejszym dniu. To gdzieś tu przy samym brzegu. Może na chwilę skierujemy kamerę na Rafała, może mu się coś uda złowić.
Lepiej nie.
I tak na dobrą sprawę to myślę, że to jest jeden z moich najlepszych filmów.
Jest.
Mamy szczupaka.
Chyba silny. Mały.
Mały, ale jest.
O.
Poszedł, ale był.
O, ale to był szczupak.
To był...
Niewielki, ale był. Marek przewidział, dlatego kamerę włączył.
No... <laughs> Wiedziałem, co robię.
Ale coś było.
Dobra, ja się może zajmę, zajmę się kamerowaniem.
Widziałeś, ale niewielki to był. Tak zwany pistolet.
Tam, tam, pod tym drzewem siedzi szczupak.
Marek przedziera się. Już pierwsze ofiary.
Nie, jeszcze to było małe zachwianie, także spokojnie.
<laughs> Ten człowiek jest niesamowity. Potrafi nawet wspinać się po drzewach.
Kurczę, tutaj taką dechę położyli.
Marek, uważaj, bo muszę cię będę musiał cię ratować.
Nie, spokojnie. Dam radę.
No wiesz. Chcę mieć czyste sumienie. Ja pierdykam.
Nie, to jeszcze nie jest tak, tak tragicznie. Gorzej będzie, jak faktycznie mi wejdzie jakiś kiedyś szczupak. Jedziemy teraz na drugie jezioro. To dłużyńskie, które jeszcze tutaj widać, zostawiamy. Przenosimy się na drugie. Ledwo przeciągnąłem przynętą po dnie i stwierdzam już, że nasi tu byli. Alga, algunia, dwójeczka.
Patrz, nie boi się nawet.
Ja myślę, że ona się boi to bardzo.
No ale to co?
Nie wie, co ma zrobić. Zmieniamy stanowisko. Za wcześnie stanęliśmy samochodem. Ja się pomyliłem. I teraz tutaj Rafał mi marudzi, że musi tyle kilometrów dygać.
Za karę.
<laughs> Za karę, no niestety.
Już wszedł, a teraz za nim ja. Dotarłeś? <laughs> No Rafał, dotarliśmy do tej kładki. Jak się czujesz?
To jest masakra. Parę kilometrów musieliśmy iść, żeby tu dotrzeć, ale warto. Pokaż wszystkim, bo naprawdę jest pięknie, ale ja już chyba nie będę wędkował.
Zaraz wszystkim pokażę, dlaczego warto.
<laughs> Nie mam sił.
Z Markiem na ryby nie pojedziesz.
Z Markiem już odradzam, nie jedźcie z Markiem, wykończy was. On ma siłę jak młody chłopak, bo ja już wymiękam przy nim, także pozdrawiam.
No, Rafał, ja też wymiękam, też mi dało to w kość, nie, że myśmy się pobłądzili przede wszystkim na leśnych dróżkach i potem, potem się stał problem. No.
Aczkolwiek widok jest cudowny i naprawdę być to i umrzeć. <laughs> Naprawdę jest pięknie.
Tak, tak. No i dopiero po południu, jak już jesteśmy bardzo zmęczeni, zaczęły brać ryby, ale zobaczcie, na co wziął okoń. Na taką blachę. Taką blachę wziął okoń. Duży to on nie jest, nie? <laughs> Ale ta blacha i okoń? No, może za jakiś czas zaatakują też szczupaki. No, w każdym razie pierwsza ryba tego dnia. Po wielu godzinach machania wędkami, po krążeniu po tym, po lesie, po zbłądzeniu, <laughs> po wspinaniu się na kładce, w końcu jakiś, jakaś zdobycz jest. Duża. Duża nie jest, ale jest.